Cześć. Ze mną jest Neymar. Przedstaw się. Znaczy, napisz. On będzie pisał, bo mam problemy z tym. Z programem. Dobra. No to mówię, że mam. Ja przeczytam zasady. Nie wyzywaj, nie przeklinaj, nie spamuj, nie kradnij. Nie proś o game moda, nie proś o goda, nie proś o itemki, nie proś o flya. No i witamy na spawnie, porozglądaj się dookoła. Jakiś nobek wbił. Dobra, idziemy. Co jest? Dobra, ja schodzę bokiem. Hach. Tepnij się do mnie, jak możesz. No, ja już jestem praktycznie na samym dole. A ja już na samym dole. O, ogień. Trzeba go ugasić. Nie. Kuboid. Dobra, idziemy. Tepnij się do mnie. Da się. Ukośnik TPA. I mój nick. I swój. No to dawaj. Creeper jest. Idę go rozwalić. Co ty? O lol, coś mi bije od tyłu. <laughs> Padłem. Padłem, niestety. O, nie udało się. Dobra. No, idziemy wydobywać. Prowadź. Dobra, możemy tu skoczyć do wody już. <laughs> A, skoczyłem i nie padłem. Dawaj do mnie, ja czekam tam. O, dobra, ja idę trochę drewna pozbierać. Albo nie da się stąd. Dobra, przełazimy. Dawaj. No, tu jestem, dawaj.
O, dobra, już. Drewno. Nie da się. A no właśnie. Podoba wam się skin Neymara? Chodź tu, pokaż się. Szkielet jest. Pająk za tobą. Na dole creeper jeszcze. Rozwalisz szkieleta? Uważaj, za tobą owca jest. Dobra. Mamy oko pająka i nić. Zabiję owcę. Chodź tu. Nie uciekniesz przede mną. Dobra, mamy wełnę. O, da się, czekaj. Dawaj drewno. Co? Zara. Ej, drewno dawaj. Jesteś? Ile masz drewna? Gdzie ty jesteś? A, dobra. O, wilk. Tylko że cię nie widzę. Co jest? Lagi mam. A, dobra, jest git. I znowu nie. Czekaj, gdzie ty jesteś? Eju, co za lagi mam. Opuszczam na chwilę serwer. No, co jest? Czekaj. Rozłącz. No. Ja straciłem swój ekwipunek, ale mam. Co jest? Ten miecze i w ogóle mam. Kill off miecz mam. O lol, 3 pająki, 4. Ja je rozwalę. Oj.
O. Chciałem skoczyć, ale się nie da. Patrz. A, skoczyłem. Czekaj, już idę. Co jest? Enderman. Enderman. Nie patrzycie w oczy, a ja se spojrzę. Patrz się na mnie. Co jest? Na dwa hity. Chłopie, zero ekwipunku. Nie, dobra, już nie padamy, bo bez sensu to będzie. Flecie. Ej, no gdzie ty jesteś? Ale gdzie? Za ile? No. No. Ej, ja cię nie widzę, ja jestem zagubiony gdzieś. Dobra. Liczę tylko na siebie. Kiedyś. Ha. Aha.
<clears throat> Ile masz drewna? No. Weź lepiej chodź do mnie, a nie zombie jakieś. Czekaj, wydobędę trochę drewna. Wątpię, bo ja poszedłem w jedną stronę. To chodź do mnie, ty. No ja też. Gdzie ty jesteś? W stronę światła mam iść? W stronę słońca? O, jakiś buraczek wszedł. To nawet nie on, weź sobie, nawet nie rób nadziei. To jakiś leszcz. Ja jestem, jakieś wysokie biomy tu są. Co jest? No znowu mam takie lagi. Dobra, koniec odcinka. Jak nie, ja tu grać nie mogę, chłopie. Dobra. Dawaj. Ja powiem, ty napisz. No. Piszesz tam? Oczywiście Neymar z jaja robi. Moje będą lepsze. Dobra. Link do jego kanału znajdziecie w opisie. Żegnamy się. Cześć.